Chwała Jezusowi Chrystusowi. Jak wiecie, żyjemy w dniach ostatnich, w czasach Apokalipsy świętego Jana, która została opisana w Biblii. Dziś pokażę wam, kim jest Antychryst, który wkrótce zajmie pozycję lidera Europy, a następnie lidera świata. Widzicie tego gościa za mną? To jest Emmanuel Macron. Spójrzcie na okładkę magazynu Time, jednego z takich najbardziej znanych magazynów na świecie. The next leader of Europe? Tak, szykują go na lidera Europy, następnie lidera światowego. Spójrzcie na specyficznie ustawioną literkę M za jego głową. To jest jedna okładka. Tutaj mamy kolejną okładkę. Dzieje się coś i literka M jest dokładnie ustawiona w ten sposób. Co wam to przypomina? Rogi, nie? Jak przejrzycie sobie inne okładki tego magazynu, innych prezydentów, inne osoby publiczne, nigdy to w ten sposób nie występowało, może w podobny, ale nie w tak wymowny i nigdy nie na dwóch okładkach. Zobaczcie, tu mamy dwie okładki, które pokazują nam, kim on jest, ale to jest jedno. Jak wiemy z Biblii, ze Słowa Bożego, Antychryst ma być oczekiwanym przez Żydów Mesjaszem, ponieważ Żydzi przegapili swojego prawdziwego Mesjasza, którym był Jezus Chrystus, i oczekują na swojego Mesjasza, który według Biblii ma być właśnie Antychrystem, ma być takim światowym liderem. Będzie nim Emanuel, przekonacie się wkrótce. Samo imię tego człowieka, Emmanuel Macron, spójrzcie, imię Emanuel, imię męskie pochodzenia biblijnego, wywodzi się od słowa tutaj, słowa oznaczającego Bóg z nami, imię Mesjasza. Antychryst jest wyczekiwanym Mesjaszem przez Żydów. Również w jednym z niedawnych wywiadów z jego ust padły ciekawe słowa. Powiedział: I believe your generation has to know that the beast of event is here. Że mam nadzieję, że to pokolenie wie, że bestia z wydarzeń jest tutaj. Wymowne, prawda? Okej, jednak zanim przejdziemy dalej, muszę zapoznać cię z pewnym gestem, bo być może nie każdy wie, jakie jest znaczenie tego gestu. Ten gest, który potocznie jest uznawany za ok, czy coś w tym stylu, w rzeczywistości oznacza 666. Zwróćcie uwagę, tutaj, kiedy układa się dłoń w ten sposób, no to wychodzą właśnie trzy szóstki, bo zostają trzy palce i można z tego użyć trzy szóstki.
We know perfectly, everybody knows the rules. I don't like what you did in front of me. Go outside. Ici, vous dire très clairement que nos forces de l'ordre sont.
Macron's marathon first day in the Holy Land also included a visit to Temple Mount and ended with a meeting with Palestinian leader Mahmoud Abbas.